Dzień dobry jeszcze raz. Witam serdecznie wszystkich, dziękujemy za przybycie. Ja się nazywam Paulina Borek, reprezentuję partię Razem. Dzisiaj spotykamy się tutaj jako ludzie z różnych organizacji, z różnych partii i też ludzie, którzy po prostu są zaniepokojeni tym, co się dzieje obecnie w Polsce. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że będzie oczywiście czas na to, żeby każdy mógł tutaj przyjść, tak jak już mówił przed chwilą kolega, i również podzielić się z nami swoimi obawia- obawiami i tym, co niesie ze sobą ten projekt ustawy. Chcę powiedzieć również, co jest bardzo ważne, że dzisiaj te demonstracje o godzinie czternastej przed urzędami wojewódzkimi i przed Sejmem odbywają się w większości miast wojewódzkich. Czyli będąc tutaj, uczestniczymy również w demonstracjach w całej Polsce. Łączymy się z całą Polską, żeby wyrazić swoje oburzenie tym, co się dzieje, tym, na co pozwala sobie PiS i rządzący. Trzeba jasno powiedzieć, co zawiera ten niepokojący nasz, pro, nas projekt. Teraz jest tak, że aborcję mogą dokonać kobiety tylko w trzech przypadkach. Pierwszy, wtedy, kiedy ciąża jest efektem przestępstwa, takiego jak gwałt czy kazirodztwo. Drugi, kiedy ciąża zagraża życiu kobiety. Oraz trzeci, kiedy ciąża jest płodem uszkodzonym i wiadomo będzie, że płód ten nie przeżyje po narodzinach. Obecnie ten projekt, o którym teraz mówimy, twierdzi, że kobieta nigdy, nigdy nie będzie mogła usunąć ciąży. Oznacza to, proszę sobie wyobrazić, młodą dziewczynę, kilkunastoletnią, która została zgwałcona w brutalny sposób. Ona będzie musiała urodzić to dziecko. Będzie musiała je wychowywać. Ona nie ma zdania. To nie jest jej wina, że tak jej życie się potoczyło, ale decyduje za nią państwo, decyduje za nią prokurator i decyduje za nią policja. Dalej, wyobraźmy sobie kobietę, której życiu zagraża ciąża, która nie powinna była zajść w ciążę, ale może o tym jeszcze nie wiedziała. Ona również, ryzykując swoje życie, będzie musiała tę ciążę donosić. Wyobraźmy sobie dalej kobietę, która nosi w sobie płód uszkodzony. Załóżmy, że płód ten nie ma mózgu, nie ma płuc. Wiadomo, że nie przeżyje sam, ale kobieta ta będzie zmuszona dziewięć miesięcy nosić ten płód w sobie, tylko po to, żeby później urodzić go, żeby później patrzeć, jak ten płód umiera na jej oczach przez dziesięć, piętnaście dni. O tym się nie mówi. Mówi się o tym, że płód będzie cierpiał. A kto się wstawia za kobietami? Czemu kobiety w Polsce to obywatelki drugiej kategorii?
Cały czas na to pozwalamy. Trzeba to jasno powiedzieć. Nie dajmy odebrać sobie tego małego przywileju, bo musimy powiedzieć, że ta ustawa, która teraz jest, wcale nie jest taka dobra dla kobiet. To jest tak zwany kompromis. Ale tak jak mówię, tak zwany. Dlatego właśnie dzisiaj przynieśliśmy te wieszaki. Takie oto wieszaki. To jest smutny symbol podziemia aborcyjnego. Do tego kobiety będą zredukowane w Polsce. Do podmiotu, do kogoś, kto jest zmuszony pójść w karygodnych warunkach dokonywać aborcji. Bo powiedzmy sobie jasno, ta ustawa nie spowoduje tego, że tych aborcji nie będzie. Będzie ich dokładnie tyle samo, co dzisiaj. Tylko kobiety będą ryzykować zdrowiem, godnością, będą bały się więzienia. Czy wiecie Państwo, że ta ustawa zakłada, że jeśli kobieta poroni, to wchodzi prokurator i policja. Policja będzie stała w szpitalu nad kobietą, która będzie płakać, bo właśnie poroniła, i będą podejrzewać ją o to, że zrobiła to celowo. Będzie dochodzenie, śledztwo. Kobieta będzie pytana, dlaczego poroniła. Chcemy godności. Krzyczmy w takim razie. Wasza ustawa łamie nasze prawa! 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 Episkopatu Polski, w którym dali głos radykałowie. Wypowiedzieli się radykałowie, którzy będą mówić dzisiaj wszystkim katolikom w Polsce, że ten projekt to jest jedyna słuszna droga, że ten projekt należy wprowadzić. Dlatego dzisiaj chcemy pokazać Kościołowi, że jest duża grupa Polaków, która się z tym nie zgadza.
Brawo!
Rządzenia! Księża do modlenia! Rząd do rządzenia! Księża do modlenia! Rząd do rządzenia! Księża do modlenia!
Rząd do rządzenia!
Nastąpi po wprowadzeniu tej ustawy. Kobiety, które zostaną zgwałcone, nie będą po prostu zgwa- zgłaszać gwałtów na policję, bo będzie się to wiązało z tym, że kobieta potem będzie pilnowana przez policję i prokuratora, czy nie usunęła tej ciąży, wyjeżdżając na przykład do innych krajach bądź w jakimśkolwiek innym miejscu. Dlatego wykrywalność gwałtów na pewno, na pewno spadnie, a gwałciciele pozostaną bezkarni. Taki jest skutek tej ustawy i taki będzie niestety.
Siostro i mamo! Znowu to samo! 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 Siostro i mamo!
Do dokładnego przeczytania tej ustawy i uzasadnienia, ponieważ w uzasadnieniu są po prostu obrzydliwe słowa, które nazywają, tak naprawdę gwałciciel przestaje być gwałcicielem, staje się po prostu ojcem, który wyrządził krzywdę matce. Tak jest to nazwane. Podobnie jeżeli chodzi o matkę poczętego dziecka, której życie nie może być ważniejsze niż życie dziecka. Proszę Państwa, jak ja czytałam tę ustawę, ja po prostu autentycznie się popłakałam, ponieważ ona mówi o tym, że kobiety nie będą, ich zdrowie nie będzie ratowane, gwałty w zasadzie przestają być gwałtami, tylko stają się aktem płodzenia dzieci, przypadkiem w wypadku po prostu jakiejś krzywdy. To jest przerażające, co tam jest napisane. Jest przerażający każdy, do, każdy po kolei argument, który tam się używa w stosunku do nas, do kobiet i do mężczyzn, którzy w tym momencie powinni tutaj gremialnie, my powinniśmy razem stanąć przeciwko tego typu ustawie, która po prostu będzie się kończyć więzieniem, dramatem i torturami dla kobiet, bo nie musimy daleko szukać. To nie jest tak, że tego typu ustawy nie obowiązują na świecie. Proszę poczytać sobie, ja jestem z organizacji broniącej praw człowieka. Nasze raporty Amnesty International o Salwadorze. Bardzo zachęcam, żeby zobaczyć, jakie realne skutki przynosi dla kobiet, dla mężczyzn całkowity zakaz aborcji. I nie bądźmy pogrążeni w hipokryzji, że to jest obrona życia. To jest łamanie życia bardzo wielu osób. Nie możemy się na to zgodzić, bo mamy dowody, co to przynosi. Tak samo Rumunia za czasów Ceaușescu. Naprawdę, czy my chcemy takiej Polski? Ja nie chcę takiej Polski. Musimy protestować. Dziękuję.
Sumienia, a nie więzienia! Chcę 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 sumienia, a nie więzienia!
Się Mirosława Łojek. Jestem babcią, mam wnuczka, którego strasznie kocham i w ogóle teraz patrzę zupełnie inaczej na dzieci, odkąd mam wnuczka. Dlaczego o tym mówię? Bo nie mogłabym spokojnie czytać o tym, że dzieci są zabijane i podrzucane, a będą jeszcze bardziej. Mówimy, że patologia to robi, ale co są winne te niepatologiczne dzieci? To wszystko.
Nazywam się Marzena Madetko-Słowik i również chciałam zabrać głos w, w tej sprawie, ponieważ dotyczy mnie nie tylko jako kobiety, myślę, że dotyczy wszystkich i mężczyzn równocześnie. I co chciałam, co chciałam Państwu powiedzieć?
Partia Kukiza przestrzega nas przed islamizacją Polski, przed islamizacją naszego kraju, a tak naprawdę idzie w drugą stronę, czyli w stronę radykalizmu, który według mnie jeszcze jest gorszy od, od tak zwanej islamizacji, prawda? Dziękuję Państwu bardzo.
I mam nadzieję wiele innych osób. Chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, że tak naprawdę ta ustawa będzie w dużej mierze fikcją dla kobiet, które są w stanie pozwolić na to, żeby wyjechać z kraju i przeprowadzić tą aborcję za granicą lub leczyć się prywatnie, bezpiecznie. Tak naprawdę ustawa uderzy w dużej mierze najbardziej w kobiety, które już w tym momencie są w złej sytuacji, które już przy obecnie działającej sytuacji yy, ustawy muszą korzystać z podziemia aborcyjnego, które nie będzie stać na to, żeby bezpiecznie polecieć samolotem do Anglii czy pojechać do Niemiec po to, żeby w razie, gdy będą w ciąży pozamacicznej lub gdy ich płód będzie uszkodzony, w Polsce nie będą miały możliwości, aby zgodnie z prawem taką ustawę przeprowadzić. Tak naprawdę będziemy tworzyć fikcję, która najbardziej uderzy w najbiedniejszych i w najbardziej pokrzywdzonych. Myślę, że jest to kolejny argument za tym, aby przeciwko tej ustawie protestować i mam nadzieję, że następnym razem będzie nam więcej. Dziękuję.
Hańba! Łamie nasze prawa! Wasza ustawa! Łamie nasze prawa! Wasza ustawa! Łamie nasze prawa!